Zapraszamy na spotkanie między pierwszą gimnazjum a trzecią, a drugą a liceum. Komentują to spotkanie i Bartosz Lada.
Artur Michalak.
Przedstawmy widzom składy obu drużyn. W pierwszej gimnazjum zagrają Maciej Jankowski na bramce, dalej w polu Kamil Sulanowski, Szymon Zwara, Antoni Nering, Michał Rosiński, Marek Kozłowski. Zobaczymy, który z nich się ławce rezerwowych, bo jest ich o jednego więcej.
Natomiast w drużynie licealistów dzisiaj w osłabionym mocno składzie zagrają Dawid Mutwicki na bramce, dalej Paweł Kołkowski, Adam Roguszewski, Łukasz Dragan i Piotrek Marcinkowski.
Łukasz Dragan, dla niego jest to debiut, tylko że w ogóle w rozgrywkach szkolnych chyba, wydaje mi się, że nie grał rok temu. Zobaczymy, jak pokaże się. Może pokaże parę ciekawych zagrań. Na razie Kołkowski przy piłce przejął to podanie, ale jednak rzut wolny, chyba z faulem. Okazało się to przejęcie i ładnie szukał tam Sulanowskiego Zwara, ale niecelne to podanie było jednak. I piłkę wybije z bramki Mutwicki, teraz Marcinkowski ją posiada.
Piotrek próba strzału z dystansu, lubi to robić, ale dość niedokładna.
Mocno, tak, mocno niecelny strzał, chociaż chyba będziemy mieli rzut rożny. Wydaje się, że tylko się piłka odbiła jednak. Czyli nie było aż tak źle, jak myśleliśmy. Rożny, teraz piłka do Adama, strzał 1-0, strzał, w którym nie widzieliśmy Adama chyba nigdy.
I gol.
Zwykle jest to zawodnik obronny, który nie wykazuje zbyt wielkich umiejętności takich technicznych, tak jak pokazał teraz, a tym razem jednak strzał wyszedł mu bardzo ładny.
Tak, strzał całkiem niezły.
A na ławce pierwszego razu Marek Kozłowski, którego widzieliśmy przed chwilą na tle drabinek.
Tutaj strzał pierwszaków. No ale nie miał zbyt dużych problemów Dawid Mutwicki.
Ładne uderzenie oddał Sulanowski, ale Mutwicki musiał trochę się rzucić, zawsze coś.
Ale wiemy, że jest to klasowy bramkarz, więc
Teraz Nering ofiarnie się rzucał pod nogi Piotrka, żeby bić tę piłkę koniecznie.
widzimy, że pierwszacy próbują dość szybko rozbić akcję rywala.
Ten gol, który szybko padł, trochę podciął chyba skrzydła, ale widzę, że wciąż jednak próbują coś co nieco.
Miejmy nadzieję, że
Adam tam w rajdzie skrzydłem, on biegł pół boiska, ale chyba w końcu wyszedł piłką za linię końcową. I rozpocznie Zwara z Sulanowskim, spokojnie rozgrywają tę piłkę. Zwara znowu, ale nie wyszło mu to zagranie.
Piłka wyjdzie za biało i
Znowu Zwara chciał... No próbują tych dwójkowych akcji Zwara z Sulanowskim, teraz cieszę się, Rosiński w to włączył, ale przejmuje Kołkowski, biegnie rajd. Sam na sam z bramkarzem, ale strzał niecelny, zabrakło paru centymetrów, żeby piłka znalazła drogę do bramki.
no, Paweł Kołkowski nie w swojej roli, więc możemy mu wybaczyć. Nie najlepsze wykończenie.
Tak, zwykle on odbiera piłki i podaje je bardziej niż biegnie i strzela, ale...
No ale widzimy w drużynie pierwszaków, jak zawsze, Szymon Zwara pełni główną rolę w ofensywie. Zresztą każda akcja przez niego próbuje przechodzić przynajmniej, bo na razie nie wychodzą za dobrze te akcje pierwszakom.
I przez bramkarza, który zwykle piłkę wyrzuca, rozpoczynając tę akcję.
Są to chyba dwie najjaśniejsze postacie tej drużyny.
Ale ogólnie możemy pochwalić nawet chyba cały zespół.
Tak.
Pokazują, nie są jeszcze może najlepiej zgrani z racji na to, że krótko się znają, ale z czasem powinni okazać się niezłą drużyną.
I wykazują ponadto dużą determinację i wolę walki.
I mają ławkę rezerwowych, jest 6 zawodników co najmniej, którzy mogą grać, także to jest na pewno na plus. Teraz Piotrek miał okazję, ale trochę utyka lekko, coś się stało. Asekuruje piłkę Adam i łatwiej Mutwicki.
Tak.
Ładnie przyjął Piotrek, ale blokuje jego strzał Sulanowski i mamy kolejny aut z tej strony boiska.
Rozegrał.
Kołkowski nie minął Sulanowskiego.
Strata piłki to nie często mu się zdarza.
Ładnie Sulanowski ze Zwarą sobie poczynają na prawym skrzydle. Zwara teraz, ale wleciał z piłką poza linię końcową i rozpoczyna Dawid. Do Pawła podaje, więc spokojnie rozgląda się, szuka partnerów. Powoli podchodzi w stronę bramki rywali. Podał do Adama, który znalazł Dragana, ten na pamięć chyba trochę zagrał.
Tak, no ale nie było tam niestety partnera.
I teraz w rewanżu celne zagranie pierwszaków. I Mątwicki podaje znowu do Adama, ten nie najpewniej widzimy tutaj, ale Kołek zażegnuje niebezpieczeństwo, chociaż tylko na chwilę.
Strata.
W końcu out dla, a jednak drugie liceum. Właśnie Kołkowski znowu ładnie mijał pierwszego rywala, drugiego, ale strzał Piotrka po raz kolejny.
No widzisz, że angażują się obrońcy licealistów w akcje ofensywne. Dość mocno.
Nie boją się aż tak kontry, widzą, że siła rażenia pierwszaków nie jest aż taka duża, żeby się obawiać ich ataku, także mogą zaangażować więcej zawodników w te akcje ofensywne. Teraz Piotrek znowu mija trzech rywali naraz, próbuje znaczy zrobić. Kołek ładny, mocny strzał, ale bramkarz na posterunku. Sulanowski. Piotrek znowu przyjął piłkę i będzie strzelał, czy
Szuka strzału, ale
na spółkę Nering z Sulanowskim przejęli piłkę.
no, bramkarz długi wyrzut, aczkolwiek no, nie miało to zbyt dużych szans powodzenia, gdyż Szymona Zwarę otoczyli dwa razy wyżsi od niego zawodnicy.
Niepotrzebnie grał tak wysoko i daleko bramkarz pierwszej klasy. Teraz Dragan chciał znaleźć Piotrka, ale na posterunku Zwara tym razem. Znowu Kołek, nie koniec akcji, ale strzał niecelny. Właśnie powinni grać pierwszacy bardziej krótką, szybką piłką, bo dzięki temu nie ma przewagi wzrostu rywali. Gdyby próbowali właśnie po ziemi rozgrywać swoje akcje, mieli większe szanse powodzenia.
Teraz niecelny strzał Piotrka. A wracając, no, zgadzam się i uważam, że skoro są niżsi, powinni być też szybsi i zwinniejsi, więc powinni wykorzystywać ten atut bardziej niż próby właśnie grania takie wysokich piłek.
Niestety szybkość przychodzi z wiekiem, co jest minusem, bo są młodsi, mniejsi, ale nie są przez to szybsi zawodnicy pierwszej gimnazjum. Jednak te parę lat różnicy, w tym wypadku 4, robią swoje i dają przewagę.
No tak, ale mają i tak są szybsi niż gdyby byli wyższymi zawodnikami, więc mogą mieć chociaż trochę nadrobić ten element.
No tak, prawda. Niedostatek siły. Sulanowski, Rosiński w piłce. A i chciał minąć Kołkowskiego, ale widzimy właśnie, że ten brak fizyczności, że tak powiem, jest dość widoczny dzisiaj w tym meczu.
No tak, no obrońcy.
Brak motoryki po prostu, puści piłkę, ale nie był w stanie za nią dobiec już.
Marek Jankowski do Pawła, ten strzał z pierwszej piłki i świetny gol w samo okienko.
Piękna, piękna bramka. No, po prostu obrońcy dzisiaj drużyny liceum pokazują bardzo ładne strzały i szczególnie to uderzenie było naprawdę no, z połowy boiska w samo okienko.
O ile Adam nie zawsze, raczej rzadko pokazuje tego typu strzały, prawie nigdy nawet, to Kołek potrafi. Parokrotnie pokazał, że potrafi tego typu akcje zrobić. Teraz świetnie Zwara minął dwóch rywali, a trochę się zamotał z tą piłką. Ale może trzeba pochwalić za próby, bo liczy się w pierwszej klasie mało kto liczy na zwycięstwo w rozgrywkach. Raczej jest to okazja, żeby się ograć z najlepszymi i zgrać drużynę. Dopiero później przychodzi czas na sukcesy. Tak było w przypadku niemal wszystkich drużyn, które brały udział w rozgrywkach. Piotrek, strzał kolejny już. Dużo widzimy strzela w tym meczu, ale albo bramkarz stoi na drodze tych strzałów, albo nie trafiają one w bramkę.
Tak, no a wracając do pierwszaków, mnie zawsze urzeka ich wola walki, determinacja i radość, jaką czerpią z gry, gdyż nieważne jaki jest wynik, oni zawsze biegają z uśmiechem na twarzy i chcą strzelić chociaż jedną bramkę albo kolejną bramkę.
Są też bardzo ciekawi swoich poczynań, bo zawsze pytają się członków redakcji o to, kiedy będą grali spotkanie, kiedy będzie akcja z ich meczów i tak dalej. Są bardzo ciekawi, jeśli chodzi o te rozgrywki. A teraz kończymy połowę 2-0 dla drugiej AL.